Hej, witajcie na moim kanale. Przychodzę dzisiaj do Was z testem tego oto zabiegu z Eveline Cosmetics. Ma być to dwuetapowy zabieg rozgrzewająco-chłodzący, który ma nam odblokowywać pory, redukować zaskórniki, minimalizować widoczność porów i długotrwale matowić naszą skórę. Jestem bardzo ciekawa, czy to zadziała. Zabieg ten składa się z pierwszego etapu, którym jest rozgrzewający peeling sauna, natomiast drugim etapem jest chłodząca kriomaska. Dzisiaj sobie przetestujemy razem, zobaczymy skutki, czy rzeczywiście ta skóra będzie rozjaśniona, pory zwężone. Jestem bardzo ciekawa. Zabieg ten, zabieg ten kosztował nieduże pieniądze, ja go kupiłam na stronie Eveline na jakiejś promocji za chyba około trzech złotych, ale przypuszczam, że w normalnej cenie nie przekracza on, nie wiem, dziesięć złotych to na pewno, myślę, że jest gdzieś tak za sześć siedem. Więc jeżeli okaże się fajny, no to może być to fajna maseczka, zabieg relaksujący nas, dopełniający naszą rutynę pielęgnacyjną, czy też nawet przed jakimiś wyjściami dodatkowy bonus przed makijażem. Ja rozdzieliłam sobie przed chwilą te dwie saszetki, żeby mi się tutaj nie pobrudziły tak szybko. I y, to jest peeling, który ma aż dwanaście wyselekcjonowanych ziół i składniki aktywne, takie jak węgiel bambusowy, kaolin, nagietek, chaber, bławatek, rumianek, ziele jaskółcze, jeżówka purpurowa, skrzyp polny, hamamelis, rokitnik, lawenda, żeńszeń, babka lancetowata i podbiał. Ma ultra skutecznie, precyzyjnie oczyszczać pory, subtelnie rozgrzewać, ma działać jak maska parowa, otwierająca pory i usuwająca z nich zanieczyszczenia. No i tutaj mamy ją na, nanieść na zwilżoną skórę twarzy, masować aż do wystąpienia efektu rozgrzania, pozostawić na jedną dwie minuty, dokładnie zmyć i osuszyć skórę, stosować jeden dwa razy w tygodniu. No dobra, ja nie mam teraz zwilżonej skóry, więc lecę sobie ją zwilżyć i wracam do Was. No dobra, wróciłam, mam zwilżoną skórę, no i nałożymy ten peeling. Dosyć ładnie pachnie. Ma w ogóle czarny kolor. Pewnie ten węgiel aktywny, nawet na pewno węgiel aktywny nam barwi ten peeling. Ja sobie go najpierw tak nałożę, a zaraz będę rozmasowywać. Ma dość gęstą i lepką konsystencję i przypomina mi maski, ale peel off. Tak jak... Aha, już jestem brudna, super. Standardowo. No dobra, zmyję się jak to węgiel aktywny. Więc jest ciekawe, nie powiem. Dobra, ile jeszcze? Już. No i dobra, to zobaczymy. Ale powiem Wam, że y, już czuję, jak zaczynam pocierać palcami, czuję rozgrzewanie, więc to jest ciekawe.
Jest dość tępy, więc w miarę ciężko się um, nim peelinguje skórę, tak porusza po tej skórze, ale całkiem przyjemny. I rzeczywiście, słuchajcie, czuję rozgrzanie już. Muszę sobie trochę stąd zdjąć, bo nie nałożyłam tak za dużo na czoło. A tu też mi potrzebny ten peeling. Oczywiście pamiętamy, omijamy strefę oczu. Hmm. To powiem Wam, że takie czuję lekkie rozgrzanie. To nie jest takie rozgrzanie, że jest mi gorąco w tą buzię i takie jak ym, czasami czujemy na przykład przy <laughs> jakichś kremach antycelulitowych na udach, że czujemy to rozgrzanie, pieczenie. To, to to nie jest taki rodzaj. To jest takie subtelniejsze, delikatniejsze, ale no rozgrzewa, nie powiem, że nie. W ogóle pięknie teraz przed Wami wyglądam. Patrzę się w tą stronę, dlatego że tutaj mam lusterko, no a aplikowanie peelingu bez lusterka myślę, żeby się źle skończyło. To, co mogę powiedzieć, to to, że ta maska na pewno rozgrzewa, bo czuję ten efekt. Nie jest to mocne rozgrzanie, jak już mówiłam, ale takie leciutkie. Dobra, zostawiam teraz to na dwie trzy minuty. Nie, ile tu piszę, żebym nie przesadziła. Jedną, dwie minuty. Zmywam i wrócę do Was, zobaczymy, jak skóra wygląda i będziemy nakładać tą chłodzącą maseczkę. Wracam do Was po zmyciu tego peelingu i powiem Wam, że moja skóra na pewno jest bardzo gładka. No już jak zmywałam ten peeling, to czułam, że ona jest tak gładziutka, że wow, to muszę powiedzieć, że naprawdę fajny efekt. Jest rozjaśniona, no też na pewno, oczyszczona. No to jest też zasługa aktywnego węgla, tak? Zawsze jak używamy nawet maski z aktywnym węglem, to praktycznie zawsze ta skóra jest ładnie um, rozświetlona i oczyszczona. I powiem Wam, że te pory rzeczywiście mi się tu troszeczkę oczyściły. Nie wiem, czy Wy widzicie różnicę, mam nadzieję, że tak. Na razie nie powiem, bo to fajny początek tego e, zabiegu i już sam peeling jest bardzo fajny. Jeżeli maseczka tego nie zepsuje, to mamy chyba hit. Dobra, otwieram sobie maseczkę teraz, tą chłodzącą. A co ja miałam jeszcze Wam powiedzieć o niej? Jest to chłodząca kriomaska, efektywnie zamykająca rozszerzone pory, minimalizuje ich widoczność i zapobiega powstawaniu zaskórników. Błyskawicznie odświeża, długotrwale matuje i przywraca równowagę skóry. Działa kojąco, nawilżająco oraz zapobiega utracie wody. Ma składniki aktywne takie jak glinka wulkaniczna, zielona herbata, Evermat, nie mam pojęcia co to jest, witamina E, Seboclear. No i mamy nanieść grubszą warstwę maseczki na twarz i pozostawić na dziesięć minut. I zobaczymy. Jeszcze jedna ważna rzecz. Czuję, że moja twarz jest po, tej, po tym peelingu dość mocno ściągnięta.
E, moja skóra w ogóle tak reaguje też na wodę, że ona się ściąga i lekko zaczerwienia, no ale teraz czuję suchość i taką dość mocne ściągnięcie, więc jeżeli bym nie robiła tej maski, to koniecznie musiałabym nałożyć jakiś krem nawilżający, bo bym chyba zwariowała. Się zastanawiam, czy tą maseczkę, bo ona jest w takim opakowaniu, nakładać pędzelkiem, bo obawiam się, że jak mi jeszcze pędzel wchłonie e, część tej maski, to nic mi nie zostanie, więc też ją nałożę palcem. Trudno. Wolę co prawda nakładać maski pędzlem, no ale jak nie ma wyjścia, a tu mi się wydaje, że w tym momencie wyjścia nie ma, to nałożę. Ona już jest bardziej yy, lekka, czuję, taka milsza konsystencja do rozkładania. Też ładnie pachnie. No, czy to są takie zapachy trochę apteczne, ziołowe, to nie są zapachy jakieś kwiatowe, perfumowane, ale w kosmetykach nie chodzi o to, żeby one super, przede wszystkim w kosmetykach pielęgnacyjnych nie chodzi o to, żeby one jakoś wyjątkowo super pachniały. Czy ona chłodzi? No, chłodna jest, bo nakładam ją teraz prosto z opakowania, więc każda maska jest trochę chłodna. Ale czy jest jakoś tak super chłodząca? Poczekajcie. Może to... No dobra, zaczynam czuć ten chłód, to już ym, nie będę bujać, bo rzeczywiście na samym początku jak nakładamy, ona jakoś wyjątkowo mocno nie chłodzi, ale jak chwilę poleży, to czuję ten chłodek. Dzisiaj za oknem minusowa temperatura, więc ten chłodek to tak średnio mi tu potrzebny, no ale co, czego się nie robi, żeby ładnie wyglądać. Dobra. No widzicie, ta maseczka starcza idealnie jakby na twarz, e, więc gdybym ją nakładała pędzlem, to on by wchłonął dużą część tej maski i to nie miałoby sensu. Ewentualnie można by było ją nakładać taką szpatułką do masek, które posiadałam, miałam, ale przesiałam podczas przeprowadzki. Nie mam pojęcia, gdzie są, więc muszę sobie zamówić. A że takie rzeczy najlepiej się opłaca zamawiać z jakiegoś AliExpress, no to zanim to mi dojdzie, to, to trochę minie. E, teraz mam tą maseczkę pozostawić na dziesięć minut, więc idę, zrelaksuję się chwilę, no i wrócę do Was już ze zmytą maseczką. Ale powiem Wam, że teraz to już mocno chłodzi. Uff, naprawdę mi, aż mi zimno, dreszcze mnie <laughs> przechodzą, więc no fajny, to może być fajna maska na lato. Na zimę niekoniecznie, no chyba że będzie dawała super efekt, no to która z nas nie przecierpi tych dziesięciu minut trochę chłodku. Dobra, dzięki na razie, za chwilę do Was wracam.
Hej, wracam do Was już po zmyciu tej maseczki. Maska zastygła, tak zachowała się jak typowa glinka, czyli zaczęła zastygać. Po tych dziesięciu minutach była już właściwie zastygnięta, zmywała się typowo jak maska z glinką, czyli dość ciężko, ale na spokojnie każda z nas sobie z tym poradzi. I co ja mogę Wam powiedzieć? No, chłodno mi jest do tej pory. Ym, moja skóra po tej masce znowu jest ściągnięta, ale to jest moja reakcja na wodę, więc... I też ta maska miała matowić, więc ona miała ściągać, więc to jest chyba raczej jej plus. U osób tak jak ja z mieszanym typem cery, no to raczej szybko potem krem nawilżający i będzie w porządku. Skóra jest rozświetlona, na pewno jest świeższa po tym zabiegu. Ma na pewno troszeczkę zwężone pory, bo to ja mocno widzę na żywo. Przypuszczam, że w kamerze to może nie być tak widoczne, ale na żywo to naprawdę widać. Więc powiem Wam szczerze, że ta maska, ten zabieg właściwie, naprawdę bardzo fajnie działa i jestem w szoku, że sprawdziłam, za ile kupiłam tą maseczkę, za dwa czterdzieści dziewięć peeling i maskę, więc no mega tanio, że za taką cenę możemy dostać tak fajny zabieg. W cenie regularnej na stronie Eveline, z tego co widziałam, kosztuje pięć z groszami złote, więc no mówię, mamy peeling i mamy maskę, więc mamy dwa produkty, zabieg dwuetapowy, działający tak, jak działają między innymi niektóre zabiegi w salonach kosmetycznych, czyli rzeczywiście najpierw rozgrzewamy tą skórę, rozgrzewamy te pory, oczyszczamy, a potem je zamykamy. Tutaj jest ten sam e, schemat działania wykorzystany. Wiadomo, że to nie będzie miało takiego efektu, bo nie, rzadko który kosmetyk, albo w ogóle nawet nie wiem, czy są takie kosmetyki, które same z siebie działają tak jak zabieg w salonie kosmetycznym, aparatura i tak dalej, ale za te pieniądze, za tą cenę, taki efekt to jest sztos, to jest wow, to jest naprawdę duży hit. Więc jeżeli macie ochotę sobie zrobić wieczorną maseczkę, peeling, odświeżyć tą skórę albo szukacie czegoś tak, takiego, to ja naprawdę Wam serdecznie polecam. Uważam, że będziecie mega zadowolone z tego efektu. Naprawdę jestem w szoku, nie spodziewałam się tak dobrego rezultatu. Myślałam, że to będzie taki zabieg, który będzie fajny, ale nie do końca, no bo w tej cenie. A tu rzeczywiście to, co producent nam obiecał, spełnił, bo i są pory oczyszczone, i zredukowane zaskórniki. U mnie to naprawdę widać na nosie, ja to bardzo widzę. Yy, czy długotrwale matuje? Przypuszczam, że matuje na pewno, bo jak ja czuję tak mocno ściągniętą skórę, to, to musi być ona teraz zmatowiona i pewnie będzie zmatowiona jeszcze przez kilka godzin. Jak długo, no to tego nie powiem. W opisie na pewno znajdziecie link, jeżeli ktoś będzie z Was chciał taką maseczkę nabyć, to podlinkuję. Dziękuję Wam dzisiaj za oglądanie. Jeżeli Wam się podobało, to bardzo Was proszę o subskrypcję i zalajkowanie tego filmu. Widzimy się ponownie. Pa, pa!